Ja myślę, że możemy się przede wszystkim spodziewać zdrowej rywalizacji, bo jest o co walczyć. Pięć tysięcy złotych dla dzielnicy bądź dla sołectwa. Ale tak naprawdę chyba nie chodzi o te pieniądze, chodzi bardziej o integrację między mieszkańcami.
Było kilka dyscyplin, gdzie było bardzo wesoło, może i trochę potu trzeba było wylać, ale, ale przynajmniej było słychać oklaski, gwizdy z radości oczywiście. Fajnie, fajnie, fajnie to wyszło. Wydaje mi się, że będziemy organizować te turnieje w następnych latach. jedenaście dyscyplin, z czego trzy były drużynowe. Tutaj piłka nożna, przeciąganie liny i prezentacja osiedla sołectwa. I chyba najwięcej emocji z tych dyscyplin to przyniosła niespodziewanie przeciąganie liny. Nie spodziewaliśmy się tego, naprawdę. Było bardzo ciężko w niektórych zaciętych meczach, ale za to też i doping był ogromny.
Pierwsze miejsce! Jeszcze raz! Hallerowo!
Chcieliśmy podziękować panu Jarkowi Ladze, panu Krzysiowi, Januszowi i Józkowi Stolarskiemu, bo to oni zdobyli pierwsze miejsca w tych naszych konkurencjach.
Stolarskiemu.
Konkurencjach.
No i oni się przyczynili do naszego ogólnego zwycięstwa. My jesteśmy bardzo szczęśliwi.
Naprawdę.
No i chcieliśmy całym, wszystkim mieszkańcom podziękować za doping.
Znowu Hallerowa,
Za
Mieliśmy
za doping, za uczestnictwo
zaangażowanie takie.
zaangażowanie, bo to nie było tylko dzisiejsza praca, to była się na to zebrała praca kilku dni. Bardzo dziękujemy.
I oby takich imprez było więcej.
I oby właśnie byśmy się spotkali za rok na taki, na takiej imprezie.
na takiej imprezie.